O materiały jeszcze, no to tutaj góra deski rozdzielczej jest miękka. Tutaj ten niższy element tak samo, bo one są dokładnie z tego samego materiału zrobione. Natomiast tutaj już mamy twarde materiały, dosyć takie przaśne. I o dziwo powiem Wam, jak odkąd jeżdżę tym samochodem, odkąd wziąłem, aha, zobaczcie, tu jeszcze jest taka siateczka, do której można tutaj coś włożyć, to dosyć trzeszczą te materiały niestety. I one są takie, no niespecjalnie volkswagenowskie, powiem Wam. Naprawdę jest dużo samochodów niższych półek, gdzie nie ma tych trzasków. Natomiast ten samochód, mimo tego, że ma niecałe 117 tysięcy przebiegu i tam generalnie szósty rok, no to niestety, ale już te trzaski są. Tutaj zwróćcie uwagę, że z przodu krawędź drzwi wewnętrzna jest miękka. Tutaj też jest bardzo miękko wyściełany ten podłokietnik. Natomiast niestety drugi rząd siedzeń jest już gorszy i zobaczcie, że tu wszystko to jest tandetny, ordynarny plastik.